Przestawiłem kamerki, jak Państwo widzą, i będziemy realizować teraz punkt cztery kropka jeden kropka dwa. Stuknąłem nogą o statyw kamerki, ale widzę na podglądzie, że to nie zepsuło naszego widoku. Ustawiłem ostrość. Ja widzę nawet te małe kreseczki na manometrze, więc Państwo na nagraniu również powinni wszystko dobrze widzieć. Przy okazji proszę popatrzeć, to jest praca magisterska. Kiedyś dyplomanci robili różne fajne rzeczy, chciało im się robić. Teraz tylko wszyscy chcą coś wygooglać, przepisać z Wikipedii i dostać dyplom magistra za nic. Więc jak gdyby, jak gdyby ktoś chciał zrobić coś pożytecznego, jakoś, jakieś stanowisko, jakiś układ pomiarowy, to zachęcam do popatrzenia na tematy z naszej katedry. Zawsze można znaleźć jakiś temat taki konstrukcyjny, pomiarowy, gdzie można się wykazać. Więc drodzy Państwo, przejdziemy do tabelki szóstej. Mam nadzieję, że Państwo mają przygotowaną tabelkę na robienie notatek. Mamy zadawać ciśnienie. Ciśnienie będziemy zadawali za pomocą tej widocznej tutaj pompki. To jest wyposażenie ciśnieniomierza lekarskiego. Sprawdziłem w, w pierwszym nagraniu, że mówiłem o manometrze cyfrowym. Tak myślałem o tych cyfrowych przyrządach, że nazwałem ciśnieniomierz lekarski manometrem cyfrowym. Ale myślę, że Państwo byli uważni i zauważyliście, że się pomyliłem. Ale tyle lat już pracuję, że drobne pomyłki w tym, co mówię, nie, nie są jakimś dla mnie wielkim problemem. Tłumaczę się z tych błędów, nie nagrywam drugi raz, nie będę udawał, że, że się czegoś tam e, czasami e, pomylę w czymś. Więc mamy skalę, manometr lekarski wyskalowany jest, czy też ciśnieniomierz w milimetrach słupka rtęci i jak widać ma zakres trzysta. No trzysta, ciśnienie trzysta to dla człowieka bardzo duże ciśnienie. Wiemy, że nominalne to są wartości osiemdziesiąt na sto dwadzieścia, skurczowe i rozkurczowe. E, więc ciśnieniomierz lekarski ma tutaj taki zawór. Ten zawór, jak poluzujemy, to powietrze się nie gromadzi. Jak go zamknę, pokręcę w prawo, to pompując zwiększamy ciśnienie. W lewo powietrze wypuszczam. Prosta obsługa i tak by Państwo to robili samodzielnie, więc ja będę to robił, a Państwo sobie wyobrażacie, że pracujecie ręką i ściskacie. Jak ktoś w domu ma taki manometr, niech go teraz wyjmie i będzie pompował razem ze mną, żeby czuć atmosferę tego ćwiczenia.
Dobrze, więc zrobimy teraz to tak, żeby było pewne, że Państwo robią notatki razem ze mną, że są w stanie zrobić notatki. Ja będę robił swoje notatki i jeżeli ja zdążę zapisać, to znaczy, że również Państwo zdążą zapisać. W ten sposób nasze ćwiczenie w tym punkcie myślę, że zrobimy sprawnie. Więc jeszcze tylko zerknę na mój komputer, czy widać kropeczkę. Słabo widać tę kropeczkę, więc tutaj proszę zwrócić uwagę, w tym miejscu na wyświetlaczu jest kropeczka. Zakres mamy dziesięć woltów, więc w tej chwili jest sto sześćdziesiąt osiem miliwoltów, czyli zero przecinek sto sześćdziesiąt osiem. Wypuszczę teraz całkiem powietrze z naszego układu. Odkręciłem zawór całkowicie, więc to jest zero. I zapiszemy w takim razie to, co wskazuje teraz woltomierz. Ja czytam ten pierwszy wynik zero przecinek sto trzydzieści dziewięć zero. Tyle zapisałem. Drobna uwaga co do odczytywania woltomierza. Oczywiście przyrządy są nieidealne, układ nie jest idealny i, i wskazania multimetru będą się zmieniały, nawet jeżeli ciśnienie będzie stało w miejscu. Więc zawsze studenci pytają, co mają wpisać do tabelki. No po prostu wpisują Państwo na pewno te cyfry, które są pewne, które nie zmieniają się. Na przykład w tej chwili mamy jeden, trzy, siedem po przecinku wyraźnie widoczne, bez problemu odczytujemy. A cyfry, które się zmieniają, albo je patrząc przez kilka sekund próbujemy uśrednić, na przykład teraz byśmy wpisali czwórkę powiedzmy na ostatniej pozycji, trójkę, czwórkę, albo jeżeli się zmieniają tak szybko, ja teraz yy, poruszam troszeczkę pompką yy, o, i zrobię szybkie zmiany na ostatniej pozycji. Jeżeli zmiany są tak szybkie, że nie widzimy tej cyfry, nie możemy jej odczytać, to po prostu ją już pomijamy. Czyli podsumowując, zapisujemy wszystko, co widzimy w sposób wyraźny na wyświetlaczu multimetru. Jeżeli jakaś pozycja się zmienia, ale widzimy poszczególne cyfry, to w ciągu dwóch, trzech sekund staramy się ten wynik uśrednić. A to, co widzimy w sposób ciągły, bezproblemowy, zapisujemy i nad tym się nie zastanawiamy. Więc to jest pierwszy odczyt zero. zero milimetrów słupka rtęci. Obok mamy tabelkę kolumnę do kilopaskali. To oczywiście trzeba sobie wyliczyć. My zapisujemy trzecią kolumnę. Napięcie wyjściowe na trzecim wyjściu.
Tutaj już nie będę przestawiał kamerki, albo przestawię na chwilkę. O, widzimy wyjście pierwsze, wyjście drugie, wyjście trzecie. Z wyjścia trzeciego odczytujemy napięcia. Zamykam zawór, tu w prawo, zamykam zawór do końca i wygląda na to, że ciśnienie się jeszcze trochę obniżyło, po prostu się rozprężyło to w tych cienkich rurkach i trochę jeszcze to napięcie zmalało, więc właściwie możemy zapisać, trochę zmodyfikować ten pierwszy odczyt i zapiszemy to, co teraz widać. Każdy sobie już teraz sam odczytuje, nie będę głośno czytał. W każdym razie jest to zero przecinek jeden, a co po jedynce, to już każdy sobie czyta sam. Zaczynamy tabelkę. dwadzieścia milimetrów słupka rtęci. Powoli pompuję. Nie wiem, czy Państwo słyszą tą pompkę, czy nie. Państwo, kamera nie, nie pokazuje dokładnie naprzeciwko wskazówki. Wiemy, że powinniśmy tutaj patrzeć prostopadle do tarczy manometru, więc ja będę mówił, kiedy jest ciśnienie ustawione. Teraz jest ciśnienie ustawione. Czytamy wskazanie multimetru. Każdy zapisuje to, co widzi. Ja zapisałem, zmieniam na czterdzieści. Widzimy w tabelce mamy co dwadzieścia milimetrów słupka rtęci, czyli wszystkie ocyfrowane działki. dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt i tak dalej. Trochę sobie przestawię krzesło, bo krzywo patrzę. czterdzieści milimetrów słupka rtęci. Czasami trochę za dużo, muszę upuścić, więc, proszę Państwa, teraz jest czterdzieści. Proszę, zapisujemy z multimetru wynik. sześćdziesiąt. Jak Państwo widzą, ciśnienie narasta, a potem przez chwilę jeszcze opada, ponieważ układ jest elastyczny, więc, więc ciśnienie nie jest na początku trochę się zmienia, zanim się ustabilizuje. Teraz jest sześćdziesiąt, czytamy wynik z multimetru. osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jest, za chwilę będzie, jeszcze nie ma. Teraz jest, teraz jest osiemdziesiąt, czytamy wynik.
sto, trochę przesadziłem, upuszczę trochę powietrza. sto. Trochę za mało. Tak, teraz jest sto. Czytamy wynik. sto dwadzieścia. sto dwadzieścia jest. Jeszcze nie. Teraz jest sto dwadzieścia. sto czterdzieści. Trochę za dużo. sto czterdzieści. Teraz jest sto czterdzieści. sto sześćdziesiąt. Jeszcze nie. sto sześćdziesiąt jest teraz. sto osiemdziesiąt. Jeszcze trochę. Tu jest sto osiemdziesiąt. Nie, przepraszam, jeszcze nie. Tak. Teraz jest sto osiemdziesiąt. dwieście mamy w planie. dwieście jest prawie, że teraz, ale jeszcze nie. Tak, teraz mamy dwieście. dwieście dwadzieścia. Jeszcze chwileczkę. dwieście, dwieście dwadzieścia jest teraz. dwieście czterdzieści.
dwieście czterdzieści jeszcze nie. Trochę za dużo mi się napompowało. O, teraz jest dwieście czterdzieści. Yy, zaraz muszę powtórzyć to dwieście czterdzieści, bo z tego wszystkiego sam nie zapisałem wyniku. Dobrze, dwieście sześćdziesiąt. Jeszcze nie, trochę za dużo. dwieście sześćdziesiąt jest teraz. dwieście osiemdziesiąt. Czerwona wartość. Trochę za dużo. Teraz jest dwieście osiemdziesiąt. To było dwieście osiemdziesiąt. Dobrze. I trzysta. Trochę za dużo. Jeszcze trochę mniej. O, teraz mamy trzysta. Wypuszczam powietrze. Więc, proszę Państwa, wypełniliśmy tabelkę numer sześć. Tabelka numer sześć została wypełniona. Yy, Mamy dalej tabelkę numer siedem, ale tabelka numer siedem to jest tabelka na przeprowadzenie i zapisanie obliczeń. Więc tabelki numer siedem nie wypełniamy podczas laboratorium w czasie ćwiczeń, tylko robiąc sprawozdanie. To jest miejsce na wyliczenie błędów. Idea jest taka, że liczą Państwo błędy i porównują danymi technicznymi podanymi przez producenta. Przypomnę, że w instrukcji jest tabelka cztery i pięć, którą trzeba wypełnić na podstawie dokumentacji czujnika, obliczyć odpowiednie parametry, błędy i potem na koniec porównać to, co uzyskaliście Państwo z pomiarów, z tym, co podał producent, czy to się ze sobą zgadza.
I to byłoby tyle na temat punktu cztery jeden. Punkt cztery jeden. Wyznaczenie charakterystyki przetwarzania czujnika M P X pięćdziesiąt pięćdziesiąt D P. Wypełniliśmy tabelkę w punkcie cztery jeden dwa, w punkcie cztery jeden trzy Państwo robią samodzielnie obliczenia. Dobrze, to byłoby tyle. Przejdziemy za chwilę do punktu cztery dwa.